Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, może już ostatnim, z Trine pięć Clockwork Academy chyba.
Znaczy możemy zacząć... Le...
Konspiracji, ale tak.
Co? No, Conspiracy Clockwork Legacy może też być.
Legacy.
Coś nas zabija w tle, kontynuujemy, bo nas zabiło coś, co nie widać.
In their hour of despair, a mystical image of Trine appeared to the
Pewnie nie będę sobą, nie? Ale nie obchodzi mnie już.
Przełącz to.
Pierwszy raz pominęliście film.
Szybko.
Ja jestem sobą.
Nie jest.
Zabija się to? Zabija się te macki, Boże.
Nie wiem.
No ale kto mi zabrał?
No kto mi tą skrzynkę robi?
Ja mu mogę skakać po tych mackach.
Masz mu poskakać po matce.
O.
O, ho, ho, ho.
Broń nas.
Nara. Robię co mogę.
No to chodźcie pod moją tarczę w tym momencie.
Teraz się obudziłaś.
Aha, i tak mnie zabiło, patrz.
Czekaj, ja mu to podbijam. Dobra.
A fucking mach. Uhu.
Weź tą bombą też go wysadzę, jak on tą mackę po...
Kurde.
po no.
No fajnie, tylko że ja umarłem już. O kurwa.
Co to jest?
<gasps> Jezu, jakieś ciachaczki, matko! Nie wiem, o co chodzi teraz jakby.
Da się w to strzelić w ogóle?
O, rozwalcie to!
Tamto?
Które? Boże...
Tu, po lewej stronie!
Ale mnie spiłowało!
Nie da się.
<laughs>
Musimy
O fuck.
Kisnę.
zobaczyć w ogóle, co on robi. No zaś.
Dobra, rozwaliłem.
Nice.
Oni już mają życia w ogóle tyle.
No, a my też.
Znowu! Rozwaliłem, ale to czemu dalej żyje? No.
Jezus, no umarłam. Nie kumam,
Już w ogóle tu...
O Boże.
nie kumam, o Boże.
O Jezu, uważajcie.
Staram się to strzelać szybko, ale...
No bo to rozumiem, że to różowe punkty, nie?
Aha. No raczej.
Oj, nie zdążyłam.
Kurwa.
Uwaga. Kto mi to... Dzięki, Tumberski.
Co ci zrobiłem?
Pociągnąłeś mi linką most.
To przecież nie stałem w tym.
Przestań kłamać.
Nie mam życia, będę duchem zaraz.
O nie!
Oj, oj, jestem namierzony, co to znaczy?
Dawać tą mygłę.
Że chyba musisz spierdalać.
No to chyba spierdala.
Zniszcz tą mygłę.
Ja cię... Nie da się, nie świeci mi.
To świeć.
No nie robi.
Kurwa. Akurat we mnie musiało trafić, tak?
Wydaje mi się, że tutaj ta mgła po prostu ma, musi być.
Agata będzie narażona.
No.
Spróbuj teraz zaświecić, nie możesz? Możesz, ty kłamco.
No świeci, ale nie kasuje tego.
Kasuję. Uratowałem ci dupę, nie ma za co.
Strzeliłem w to niby.
A ja zablokowałem.
Oh shit, powiedziało.
O kur...
No prosto w skrzynkę. Jak mam to zabić, Zudiz?
Aha, bo to z dwóch stron mnie zabija, super.
Zudiz trzyma sobie mosta, ja muszę to zestrzelić. Ciekawe, jak mam się przebić przez ten
Myślałem,
No, ale
most.
że uratujesz, myślałem, że uratujesz Agę.
z góry. Z góry i, do, i z dołu to szczela. To już nie jest tak.
O Boże, jestem nie sobą. Proszę się zamienić.
O Jezu, szybko.
Aha.
Kurwa. Tak mnie zamieniło postacią, że byłem źle.
Wypieprza.
A,
Jezu, i tak mnie
Można zas...
tarczę mi rozwaliło.
zabiło.
Spoko.
Czemu wszystko na mnie leci? Mas- Aha, to wybuchło od razu, co się stało?
Jesteś sexy.
Okej, dzięki.
Sexy and I know it.
Turu, turu, tum, tum, wow, tu, turu, turu.
Nie widzę się, umarłem.
Hej!
Ciągle mi przeszkadzają te skrzynki, bo nie mogę strzelać tam, gdzie trzeba.
O Boże, dostałam w łeb jeszcze. Hit.
O Boże, to jest głupie.
Aha, zaś te kolce zasrane, Boże.
No. Nie wierzę.
No ja w ogóle się nie widzę.
Twoja linka mi trochę zrypała sprawę, no nie wiem.
Dobra, zrobiłam mu, ale wrzucił mnie do wody, jak to zabiłam.
No ja w wodzie też byłem, ale spoko.
Bo za dużo jest tych skrzynek, ja nie mogę nic zrobić przez to.
No ale czemu jak... No nie powinnam umrzeć teraz ogólnie.
Mam mało życia. To niedobrze.
Boję się.
Ja też mam trochę więcej niż pół, więc...
No zabija mnie, to jak mam przed tym uciec?
No to trochę więcej niż... Na, do końca tej. Na końcu nie dojeżdża.
Aha, no się nie mogę wybronić tarczą, spoko.
Nie, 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 ja też tego nie mogę uratować.
No ponad pół już nie mają, ale to jest, ja nie rozumiem tego.
Jezu, jeździ.
Aga musi świecić, żebyśmy rozpieprzyli. Tu jest u góry. Tu. Aga.
No robię, robię, ale nie widzę, gdzie mam świecić.
Nie da się tego rozbić.
Nieważne, ja to zablokuję. Albo i nie. Bez sensu, wcześniej mi się udało to uratować Agę i nie, dojecha, nie dojechał.
Nie rozumiem, czemu się nie dało tego rozstrzelić.
<clears throat> Bo tu ma u góry.
No to niech ten ziomek też świeci.
O, rozwaliłem, czy nie? Ma tu jakieś różowe.
To nie, nie, nie G-staw to w ogóle.
Kur...
O, teraz, dobra.
Dobra, tego ziomka mojego.
Tam, ona nie ma życia już, to jedno, to jedno coś.
Jezus
Umarłem.
Aha.
Maria.
No i znowu w tym samym momencie.
Aha.
Bo na początku za dużo umieramy, nie możemy tak.
To będzie ciężkie.
Przez te postaci zmieniane, trzeba szybko to ogarnąć.
No to nie jest takie proste.
Jedyneczka. Ja jestem już sobą.
A ja? Ja nie widzę.
To jest naciśnięcie <laughs> tego przycisku.
Ja ale wiem, ale ja nie wiem, w którą...
Kurwa.
Kurde, no i dostałam w łeb, bo...
O kurwa.
Głupie.
Uciekajcie.
O Jezu!
No.
Jak ja poleciałam w ogóle, no!
Aga przeleciała.
No, a tak to się chowasz pod, y, pode mną. Tak to cię, krzyczycie na mnie. Ale jak trzeba bronić, to, to, to
Tarczę mi rozwaliło.
Pół życia już nie mam,
Zudiska, ale wszyscy lecą.
Mam tarczę, dostałam.
kurwa. Nie, dramat, już życia w ogóle nie ma.
No. No i zaś ta kula zasrana.
Kurwa.
No wiecznie ląduje na tej kulce.
A gdzie jestem?
A, dobra.
Aha, już dawno mnie nie ma, okej.
<laughs> No wskakuj tam!
Odbiło się od, od Tumberskiego.
No, to za kulka.
Nie wiem. Kulka nie moja.
No zaś to. Nie umiem tego przejść.
Na koniec mapy idź, no. To nie dolatuje do końca po prostu.
No zaraz umrę też, więc spoko.
Och, u.
O nie, teraz to najgorsze.
No dawaj tą siekaczkę.
<clears throat> A już nie mam żyć niestety.
A Tumberski, po co ty biegniesz na to zamiast uciec?
Kurwa. Bo muszę z tyłu to walnąć, bo się kończy sekwencja i życie mu schodzi.
Ja to, ja to walę tym. Ja to walę skrzynką.
O nie.
Tak jestem duchem, to bez różnicy.
Nice.
To ma
No
O nie.
życie jeszcze.
i dobra. U góry szukaj.
Po której stronie to będzie?
Tu jest, tu, tu, po prawej.
Ale co ja mam z tym zrobić, bo ja nie rozumiem.
Ja muszę to strzelić.
Pokazać tylko, gdzie jest.
O, teraz trzeba strzelić. W tym momencie. O.
Jebłem też skrzynką. Ona już nie ma życia w ogóle, ona umarła.
Ale kto?
On został. Kur.
Jezus, z każdej strony. No właśnie to...
Dobra, on już też ma pół, mniej niż pół. Dobra.
Jezu, zaś to. Dobra, uciekam. No.
Dobra, udało mi się jeszcze strzelić.
No mi nie się nie udało.
Ja też go pizłem raz, uwaga.
Chodźcie do mnie. Aha.
Ostatni gracz przy życiu.
Kurwa, koniec.
No. To za dużo tego.
Chodźcie do mnie, ale nie możesz, Aga, tego tarczą bronić. Ja muszę moimi, bo to i tak zabija.
Nie dało się?
Nie, bo to cię zabija wybuch i tak. Ja tak mam z tym, jak za blisko moje są, to i tak jest koniec.
Aha. Dobra, uwaga tutaj, bo zaś nie jestem, kurwa, tym, no.
Zamiana? No. Klikam cały czas, ale nikt z was nie chce się zamienić.
Też klikam.
Jezu, no bo już... Uwaga.
Uwaga. Kurwa.
Ty byś musiał, ja bym musiała skoczyć, a ty skrzynką, nie wiem.
No rypłem go.
No, skrzynka.
No. Skrzynka, bo tą skrzynką zabijam.
No Jezu, nie starczyło mi czasu.
Dalej skrzynka, nie wierzę w to.
Jezu.
Ja te dolne rozwalam, ty rozwalaj górne.
No to kurde mi przeszkadzałeś skrzynką właśnie teraz.
Dobra.
O Boże!
Uwaga, nie dupę sobie.
Musiałam skoczyć jeszcze.
O kurwa.
Nie wierzę.
Patrz, jeszcze mi pismo. Co moja, moja skrzynka ci przeszkodziła?
Mhm. A cisza.
O nie, zaś to góra. Dobrze, mam szarżę.
Patrz, zblokowała moja ta. Moja platforma. No chyba żartujesz.
O nie, zaś. Boję się. No i tak mnie zrobiło w wodzie.
Shit.
No.
O bo...
O kurwa.
Dobra, górne. Wsio.
Mam dość.
Teraz najgorzej.
O kurde.
Ja tego nienawidzę.
Uważajcie.
No ja spoko, bo sobie mogę jeździć na tym szybko.
Ja was chwilę mogę obronić, ale to jest sekunda dosłownie.
Dobra, dostała trochę z miecza.
Dobra, y, lecę skrzynką.
No, zasłaniasz mi nią.
Po lewej stronie. No.
Jest tutaj, no.
Ale ona we mnie celuje, jebana.
Tak, no. Dobra, ona znowu nie ma życia. Najgorszy etap przed nami.
Ja pierdolę, przed tym się nie umie schować tutaj.
Dobra, rozwalone.
Najgorsza ta dol, te dolne. O nie, zaś to.
Dobra.
Dobra.
Resztka, dawajcie. Uciekać na prawo.
Boję się.
No.
O nie. Zaś to, dobra.
O fuck.
Czekaj, Zudiz!
Dobra, zdążyłem się osłonić skrzynką. Tak, uciekł.
O nie!
Jeszcze.
O fuck.
Shit! Tarcza to, tarcza to robi, Boże!
W ostatnim momencie. Ale też była już nagrzana z tego, co widziałem.
Tak, i oni mi wtedy ją zabijają. No już jej nie mam.
Dobra. Końcóweczka. O fuck.
Pierdolę.
Dobra, uwaga.
A żyjemy wszyscy? Czy jak?
Tak.
Tak, jeszcze żyjemy.
Ja już właśnie umarłem.
Kurwa, ja też. Aleśmy po życiu.
Ja pierdolę, nie! Aha.
Robię co mogę z tymi pierdolnikami.
Już myślałam, że jestem ostatnią. O nie, szybko do wody. Unia.
Dostał raz.
No, drugi raz nie ma życia już. No dawaj te swoje macki. O kurwa, z dwóch stron, uwaga.
Co robi?
Dostał.
Nie. Coś innego robi.
Zepsuła się? Nie.
Kurwa.
Coś innego.
Koniec już jest chyba.
Nie.
Ja już umarłem jak coś.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Żyjcie.
Na razie uciekamy.
Resztki życia są jakieś tu.
O fa... O, chyba żart.
Nie!
Na jeden raz całe życie mi zabrał.
Ale ja nie wiem, nie wiem, rozumiem, co to miało być w ogóle.
No mieliśmy to przeżyć, już było ostatnie uderzenie, był
Tak.
No to byliśmy pomiędzy, nie powinno nas zabić.
koniec. No mnie uderzyło, ale to na raz, od kiedy zabija? No co?
Kurwa, serio, aha.
Jeszcze się nie wczytałem nawet, a to już mnie uderzyło.
Nie, no bo już, ach.
No zmieniaj się ze mną ktoś, bo nie wytrzymam.
Aga.
Ja nie wiem, jak to się zmienia, ja mam tego dosyć.
<laughs> Czekam.
No, górnym.
<laughs> Weźcie, dajcie to, no robię cały czas! Weź daj od nowa, <laughs> bo ja nie mam w ogóle życia.
Jak ja już pół życia nie mam, to nie ma sensu.
Ja pierdolę. Górny. Nice.
Aha, super. Ciekawe, czym dostałam, jak to się dawno schowało. Spoko.
Fuck, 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 fuck.
To muszę zrobić to, bo to będzie zaraz ta woda, a ja od razu pójdę...
Możesz, ja też go piznę od razu.
No co mnie blokuje?
Mnie też, ale nie wiem. Aha, mnie w ogóle wpieprzyło już.
Nie, zajebiście, coś jest zdupczone.
O.
Poprzednim razem się udało mi tutaj wskoczyć.
Jesteś?
Jezu.
Uważaj. O kurwa.
Teraz co? Aha, zaś to, Boże, trzeba spieprzać. No ale... Niczym hity w dybydy to działa, widzę.
O kurde. Górny? Nice. O Boże, znowu.
O kurwa, zaś to, nienawidzę tego.
Przyczepił się do tego.
No moja frela nie mogła się rolnąć.
Kurwa.
Aga wślizg prosto w ogień.
Jest hit.
O Jezu, zaś
Nie lubię
Dobra, uwaga.
teraz to.
tego.
Nie!
No, ten most, widzę, że tak pochronił mnie, że...
O kurwa.
No musicie...
Mam dosyć już.
Górne jeszcze. Kurwa, jestem ostatnią osobą przy życiu, super.
No ja nie mam tarcza, mi nie działa.
Dobra, ja się postaram przeżyć, a wy to rozpieprzajcie.
O.
Ale dziwne, bo ona ma teraz połowę życia, normalnie nie ma już w ogóle. Co się stało? A teraz jej zabierzemy całe, dobra.
No.
Tu jest.
Mam to, no.
No przecież dostało.
Ale to dopiero jak zacznie strzelać, to się odsłania. Dobra, ona nie ma życia.
Ja pierdolę, zaś to teraz.
O, tak. Jedno rozwaliłem.
No ty jedno, a ja trzy muszę, nie? Hit.
No, moja skrzynka rozwala w tempie, widzisz jakim.
O nie, znowu to. Teraz co?
Turururu, turururu, turururu.
Nie chcę, o Boże.
O, fuck.
Bomby.
Jak coś, to chronię siebie, nie?
No.
<laughs>
Dobrze.
Kurwa.
Kurwa. Patrz no.
Nie.
Nie wierzę w to.
Ciężkie to jest. Głupie. Na samym początku te kurwa pierdolone te zmieniają tych postaci.
Zmiany.
Ten śmiech to już mnie rozpierdala.
Jestem sobą.
Nie, nie.
Ja nie.
No zamieniajcie się, wy zawsze macie problem.
No Aga nie robi to co?
Jestem. No i nie mam pół życia.
Teraz to już pół życia dawno nie mam.
To jest głupie.
Zanim ty się zmienisz, jakoś rzeczy się zmienia w sekundę.
Bo ja od razu klikam na samym początku. <laughs>
No też zależy, kim się zradzam, no bo...
No. To wszystko tak samo.
Ja zawsze jestem y, tą. O.
No jak już ja życia już nie mam, to co to ma być?
Dobra, no już masz całe.
No dobra, może damy radę.
Mhm.
Mamy jeszcze dwa życia do wykorzystania na śmierć w sensie.
O nie.
Adjustment. Dobra, od razu mu, od razu jej zaszło w ciul życia.
Noż kurwa ta kulka.
Aha, skoczyłem tam i koniec. O fuck.
Aha, fajnie.
Aha, tam jakaś skrzynka w ogóle została.
Dobra. Miało nie dojeżdżać do końca, a dojeżdża aż poza wo.
Nie, nie wiem od czego to za... Raz wcześniej nie dojeżdżało, teraz zaczęło. Utrudnili nam specjalnie, bo nam tak dobrze idzie.
Ja pierdzielę.
Co śmierć, to trudniej jest. Aha. Jakiś pierdolnik wiszący mi zablokował skrzynkę.
Dobra, ale dostała ode mnie.
O fuck, o fuck.
Bicie ją na to, tutaj w to.
Ja nie mogę, bo tam moja skrzynka za bardzo nie steguje. Chociaż może? Aha. No już skończ.
Mhm.
Nie z prawej strony gdzieś.
O, jest.
Tu jest. Hit. Po co nam światło, jak mamy skrzynki? No dawaj się szybciej. Długo jeszcze.
Pierdolę, zaś to głupie.
Dobrze, że mogę blokować te, te.
Jest chore.
Uwaga. Dawaj te ciachaczki.
Teraz będzie jakaś pojebana sekwencja, kurwa.
Kurde, nie nadążam go drugi raz dziabnąć tą skrzynką.
Ale ja robię, spoko.
Uciekać.
Co teraz będzie?
Lajsery.
No.
Ale widzisz? A nie, dobra, moja skrzynka też go dziabła, spoko.
No!
Kurwa.
Kurwa, no.
Chciałem cię osłonić, ale no nie miałem już jak.
Nie ma życia już. Ale to jest ta sekwencja.
Tak, i będzie teraz ta pojebana akcja.
Ja pierdzielę, ja nie wiem, co ja mam.
Trzeba na środku się trzymać gdzieś, żeby...
No chyba
Bo to będzie...
A nie być w wodzie, lepiej nie będzie?
jednak nie lepiej. Chyba też tam będziecie uderzać.
Ale są takie poświaty, gdzie ona cisnie. Mhm.
Na środek.
A, wróciło mnie, patrzcie. No dobra, no wcale nie powiem.
Bo czy tu jest? O kurwa, wszystko.
<gasps> Umarłam. <clears throat> A gdzie jest słaby punkt? Nie ma.
Nie ma.
No to super.
Musimy przeżyć.
No ale ja nie mogę. Ja pierdolę.
Noż Boże!
A teraz co?
O fuck. Przeżyliśmy to.
Ale ona ma dalej życie.
Tumberski się wstegował.
To już
Nie wiem, o co chodzi.
No musisz pociągnąć tą.
umarło, czy o co chodzi?
Aga teraz musi pisknąć. Aga musi pisnąć tym.
Aha.
Nice.
Ja utknąłem z drugiej strony.
Zostaw serce, chyba zabiliśmy jej serce.
Nareszcie.
Jezu.
Po krzyżu plany Sunny.
Hat.
Sunny.
Palce upocone na tym padzie.
Nie, dramat z tym zmianą postaci najgorsze to było.
Ale trzeba dostać w łeb.
Najtrudniejsze w tym wszystkim.
Tak. <laughs> Trzeba teraz ją cisnąć w łeb.
Ale czemu tak robisz?
No tak jak Franbą, nie?
And as her first minister.
Of course I will perform the
No nie zesrajcie się wszyscy tam.
Jaką koronację, kuźwa?
Oh, help me, heroes!
Lol.
This madman kidnapped me and made me do all these
Wydupiaj.
No hola.
awful things.
Zoja.
Take me home.
Aktorka niezła.
No jak wszyscy teraz.
No, cudów właśnie, jakaś baba mu się na, na przykrze wypierdoliły.
She's all yours, hero. As for me...
<laughs> Agunia, nara. <laughs>
Aha. On się rzucił, tak?
Tak, dobrze.
Ona też niech idzie za nim.
No ja powinnam starczy jej zrobić. <gasps> Nie.
No Boże, nie.
Nie chcę wiedzieć. No właśnie, adios.
Ciąg dalszy nastąpi, Trine sześć.
No, Trine sześć.
No nie.
<laughs> Lol.
I didn't know you had a backup plan. Quick, let's make a run for it.
Sunny!
Nie może Zoja strzelić teraz ogniową, nie?
My flight pack can only carry one person!
Tylko będzie stała i się patrzyła.
Sam się wykończą.
No! There's still a chance. Head for a lake or some trees.
Well, it won't matter if we hit them too fast!
Boże, ta moja postać jest tak wielka, jak wasze, wasze dwie, nie?
And so Lady Sunny and Lord Roderick vanished, never to
No.
Tu masz zbroję.
be seen again by the three heroes of Trine. The kingdom, while in tatters, was safe again.
No i co, takie pojebane zakończenie. O, książę się znalazł.
But what about our heroes?
A niech też spieprza. Klodet. <laughs>
Zoya found an unlikely companion with whom to share her adventures.
Która? To ona? Nie, Claudette.
To same Klodety były.
Want to come with me?
No to wszystkie były Klodety, bo są Klodety w każdym etapie życia.
Amadeus learned a very important lesson about family.
Była taka stara, młoda.
Julius, Lucius, Agnes.
Agnes, Agunia.
Lucjusz to jest w ogóle najlepszy.
It doesn't matter what happens between me and Margaret.
<laughs> To jest Klodet.
I'll always,
<laughs> No.
Też. Aha, już go dzieci kochają, tak?
To jest Bill.
O.
And Pontius?
O, biedny. Depresja.
Hey, the day was saved. What's getting you down?
Oni powinni być razem.
The kingdom wasn't saved at all.
Słucham.
It's in ruins. Maybe I'm... I'm just not the right person anymore to continue on as a hero of
Nara.
Jak nie?
What?
A czemu mu smutno się stało?
Without you, we'd never have <laughs> managed anything. Amadeus would have either run off or have been distracted all the time.
Bo nie dostał ciasta.
I'd just go around stealing.
Agunia taka, nie umiem grać w tą grę. <laughs>
Pontius, you're the heart of our team.
Oh, Zoya, I always knew you were
O!
Boże.
decent after all. <laughs>
Yes, yes.
Kisiolek, no.
And you are crushing me, you big goofy knight.
A Klodet co tu szpieguje? I Legion tam w ogóle <laughs> zamiata podłogę.
Even in the darkest times, there was some hopeful light left in the world, and the light of our heroes still blazed on.
Tam kleja idź.
Za dużo mgieły.
To takie zakończenie z dupy?
No jakie?
A Clockwork.
Całe, całe miasto dalej rozwalone, nic nie naprawili, co?
No to będą dopiero naprawiać, tak?
Gałka na dół albo W i przelatujemy te napisy wszystkie.
No, w Trine dwadzieścia. Ja dam na W.
Nie wiem, może coś będzie jeszcze, coś, więc trzeba przelecieć.
O nie, to za szybko leci.
Ogólnie co mogę powiedzieć o grze? Była długa, jak na taką grę.
Mhm.
Dużo rzeczy było dziwnych, nieprzemyślanych i zcheatowanych.
Z naszej strony. <laughs> Nie ze strony gry.
Więc ich chyba nie przemyśleli, to jest ich problem.
Znaczy były błędy, bo na przykład nie pojawił się ten ląd wtedy i to był najgorszy błąd, jaki nam przyszedł ten.
A my nam mieliśmy z każdym bossem, widzieliście zawsze coś w głównych walkach albo zagadkach mieliśmy problemy. Nie działały przyciski, nie działały bossy, nic nie działało.
O Boże, jak to szybko lecą te napisy na czarnym tle, nic nie widzę.
No, mnie boli już wszystko. O Boże! Mm.
<laughs> Na czarnym tle.
Padaka.
I ogólnie...
Ale graficznie i kolorystycznie.
Znaczy styl graficzny się zmienił względem jedynki na taki bardziej plastelinowy, mam wrażenie. Jakieś dziwne to było. No i brakuje mi takich fajnych rzeczy, jak na przykład wielkie jakieś ym, żółwie, wielkie jeże. To było fajne, nie było tego w tej części.
Jak nie?
Były liski.
Przecież my jeździliśmy na jeżu.
Nie no, takie to było jakieś raz czy coś, na
Jak? To
The end.
taką wielką grę.
przecież był cały level z tego.
Nie. A kiedyś, kiedyś jak się wodą robiło rośliny, to one były takie wielkie, po których się wspinało.
No, a to już nie pamiętasz po prostu.
To było fajne. Tutaj było podlewanie tej wody i co? I nic.
Ja miałem mieć sześć pudełek, a miałem trzy i czuję się okłamany.
To może to po polskie tłumaczenie też weź to pod uwagę, bo...
Aha.
No, trzy a sześć? To kto to tłumaczy?
No, pff. Jak gdyby potrafią mnie przetłumaczyć na tak, więc...
No cóż.
No, tak te tłumaczenia czasem...
Ale optymalizacja dobra, nic tu nie leczyło, więc pod tym względem spoko akurat.
Tyrpaliśmy się, ale to raczej ten, nie nasza postać, tylko te dwie pozostałe, nie? Nie ta, którą grasz. Nie wiem, mi się podobało bardzo.
Mhm. Ogólnie było spoko, tak, ale nie wiem, czy jest to najlepsza część. Mi się wydaje, że dwójka wciąż wygrywa.
Już nie pamiętam.
Ja już nie pamiętam, co było w którym.
W dwójce, w dwójce był ten dodatek pustynny taki bardzo. Nie wiem, czy kojarzycie.
Aha.
Mm-mm.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, się nadajecie. Kończymy to. Wy to widzicie pewnie w listopadzie dopiero. My to nagrywamy jeszcze w październiku.
Tak.
No i co? Zapraszamy do kolejnych jakichś, nie wiem, nie ma, wiecie co jest problem, <laughs> bo nie ma gier na w trzy osoby.
W ogóle nie ma gier żadnych.
Takich fabularnych zwłaszcza, więc po prostu to jest problem. Tutaj czekaliśmy na Trine, bo wiedzieliśmy, że, że to jest, nie? A tak, no
Bo wszyscy czekaliśmy razem, bo chcieliśmy grać sobie w to, nie?
tak.
Musimy zagrać w kotki.
Jakie kotki?
Kotki są tanie i w kotki zagrać.
Kotki?
Już pogadane.
Dobre. <laughs> Nie wiem, co to za kotki, ale okej.
No.
Fine? Jak się ta gra nazywa?
Dobra, to nie zdradzaj teraz.
No właśnie. Chyba będziemy grać w kotki podobno.
No.
Spoko.
Nie wiem, jak to się nazywa.
Dobra. To dziękujemy bardzo.
Dobrze, tak.
Do usłyszonka. Pa!
Cześć.
Nara.